Pan Dawid poprosił nas o obszycie swojej kierownicy do BMW E46 połączeniem alcantary i skóry perforowanej z pomarańczowym akcentem. Zobaczcie, jak to robimy. Zaczniemy od zdjęcia starej skóry z gąbką. Aby zachować oryginalną grubość i sprężystość, pod nowe obszycie również damy gąbkę. Kierownica już gotowa. Nowe obszycie z gąbką idealnie odtworzyło pierwotną grubość 11 cm. Skórę perforowaną z alkantarą połączyliśmy w prostych pierścieniach. Pomarańczowy pasek na godzinie 12 przełamuje klasyczną czerń. A jaki akcent kolorystyczny Ty wybrałbyś do swojej kierownicy? Daj znać w komentarzu.